Dzień dobry. Dzisiaj będzie bardzo fajny filmik. Poprosiłam mojego Kubę, żeby wszedł na mojego Pinteresta i wybrał kilka zdjęć, które mu się podobają, które mogłabym odtworzyć. Dałam mu mój telefon i on wybrał bodajże 5 zdjęć i dzisiaj będę te zdjęcia odtwarzała. Wiadomo, te zdjęcia nie będą identyczne, ale w miarę możliwości postaram się je odtworzyć jak najlepiej się da, więc zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, co on wybrał i mam nadzieję, że nie wybrał nic dziwnego ani ciężkiego, bo wtedy po prostu będę musiała sama wybrać te zdjęcia. Oczywiście pokażę na ekranie, jakie zdjęcia wybrał i jak ja je odtworzyłam, ale najpierw zobaczmy, co w ogóle nam wybrał, bo nie mam pojęcia. Więc biorę laptopa. Zrobię taką mini reakcję. <laughs> Żadne z tych zdjęć się nie nadaje. Cały ten filmik jest w ogóle już skreślony. Kuba wybrał zdjęcia roślin, zdjęcia perfum, zdjęcia ręki, gdzie pani trzyma szklankę wody, <laughs> zdjęcia kaw i zdjęcia jakiejś pani, która stoi w spódnicy, której nawet nie mam. O nie. Trochę się tutaj minęliśmy z komunikacją, bo mi chodziło o to, że ja będę na tych zdjęciach, jakiś makijaż, włosy, jakieś ustawienie. Nawet zrobiłam mu osobny folder, taką tablicę, w której mam wybrane mniej więcej zdjęcia, o które mi chodzi, i poprosiłam go, żeby zajrzał do tej tablicy. A myślałam, że dzięki temu filmikowi będę też mogła wstawić sobie jakieś fotki na Instagrama, bo dawno nic nie wrzucałam. Nie wiem, czy wybrać sama. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, wejdę na Pinteresta i zobaczę, co tam jest. Nie wiem, czy ten filmik już jest skreślony, czy jeszcze mogę go jakoś uratować i faktycznie wybrać po prostu sama te zdjęcia. Może wylosuję? Żeby faktycznie nie było, że robię to podświadomie. Może wejdę do tego folderu, który sobie zrobiłam wczoraj, żeby jakby zainspirować Kubę, pokazać mu, o co mi chodzi i wylosuję stamtąd? Czy to będzie dobry pomysł? To pomiędzy.
To. Pomiędzy. Wybiorę 5 zdjęć, które postaram się, 5 albo 4, które postaram się od... 4 czy 5? Wybiorę 4 zdjęcia. Nie, no dobra. Wybiorę 5 zdjęć. Nie mogę się sama zdecydować, Jezu. <laughs> Pierwsze zdjęcie, które będę odtwarzała, pokażę tutaj. I to jest w sumie proste zdjęcie. Mam mniej więcej takie same ubranie. Nie mam białego tła, ale to jakoś ogarnę. Więc do roboty. Pierwsze zdjęcie za mną. Wyszło podobnie. Wiadomo, nie identycznie, ale może być. Przygotowałam już drugie zdjęcie. Tak będzie ono wyglądało. I teraz nie mam identycznych ubrań, ale mam nadzieję, że może poza i tak dalej, może to mi się uda. Ze mnie pozer. Pff. Nie mam też grzywki. Ale coś wykminię. Pora na zdjęcie numer 2. Dobra, kolejna fotka zrobiona. <laughs> Tutaj są efekty. I nawet zrobiłam sobie pod nią grzywkę. <laughs> Kolejna fotka, którą wybrałam, to będzie ta. Czyli całkiem przyzwoita w lustrze, nic trudnego. Cały czas tak myślę, że każda z tych fotek jest łatwa, bo na pozór się taka wydaje, ale jednak to nie jest takie łatwe. Więc zabieram się od razu do roboty, muszę trochę zmienić makijaż, bo teraz mam czerwone usta na potrzeby tamtej fotki i oczywiście włosy, więc przechodzę do kolejnej fotki. Cute. Teraz mi się podoba. No dobra, idę do łazienki i w łazience to zrobię. Zapraszam ze mną. Super, kolejne zdjęcie za mną. To wyszło całkiem fajnie, wydaje mi się, bo jeszcze nie oglądałam tych zdjęć. Tutaj są efekty.
Kolejne zdjęcie to będzie to. Zwyczajne selfie w lustrze, pani ma krótkie spodenki, buty, bluza, czapka i tak dalej. Mam nadzieję, że uda mi się coś podobnego wymyśleć. Nie potrzebuję też makijażu kolejnego, więc super. A teraz idę się przebrać i ogarnąć lustro, które gdzieś tutaj postawię. I zobaczymy, jak będą efekty wyglądały. Mam nadzieję, że spoko. Ale mi się podoba ten filmik. Dobra, lecę robić kolejne zdjęcia.
Przyniosłam sobie lustro do przedpokoju i <laughs> mam mniej więcej outfit, szarą bluzę, spodenki, skarpetki. Mam granatową czapkę, ale to raczej nie przeszkadza. Muszę tutaj wszystko ogarnąć i będę robiła zdjęcie. Nie mam większego lustra, więc to może być ciężkie, ale jakoś to ogarnę.
Dobra, już jestem po czwartym zdjęciu. Wyszło tak. To czwarte zdjęcie wyszło całkiem spoko. Nie mam tak dużego lustra, więc ciężko by mi było to odtworzyć, ale mniej więcej coś na podobiznę wyszło. Piąte zdjęcie to jest to zdjęcie. Całkiem spoko, po prostu zwykłe zdjęcie bokiem. Nie miałam nigdy takiej fryzury, więc sobie zrobię. Mam dużo takich mini gumeczek, więc zobaczymy, jak to będzie i założę jakiś polar, bo ta pani miała polar na zdjęciu. Biorę się do roboty. Well. Kiedyś chyba uwielbiałam kucyki, coś mi się tak przypomina, że kiedyś uwielbiałam chodzić w kucykach, ale może się mylę. Z drugiej strony nie będę robiła, bo jest to strasznie czasochłonne i bardzo mnie włosy ciągną. Zobaczę, jak to wygląda <laughs> na zdjęciu. <laughs> Coś czuję, że to ostatnie zdjęcie to będzie porażka. Lecę robić zdjęcie numer 5, założę jeszcze polar na siebie. Okej, to jest już piąta fotka. Tak wyszła. Jezu, ile ja się z nią męczyłam. <laughs> Nie jest ani trochę podobna, ale starałam się, dobra? To by było już na tyle. Spędziłam cały dzień robiąc sobie zdjęcia. Bardzo to polecam, bardzo polecam używać Pinteresta do inspiracji. Nigdy tego nie robiłam, ale jest to naprawdę super aplikacja. A jeśli ktoś lubi prowadzić Instagrama dla siebie, dla pasji, czy robi na tym pieniądze, a nie ma pomysłów na foty, to serio,
Wydaje mi się, że Pinterest jest naprawdę super aplikacją, żeby po prostu sobie podłapać jakieś outfity, czy pomysły, jakąś scenografię i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest naprawdę super. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy taki filmik Wam się podobał, bo mi się naprawdę podobał. I to był taki odmóżdżacz i każdemu polecam, bo to naprawdę podnosi self-esteem. Podnosi to samoocenę. Dzięki temu filmikowi znalazłam przynajmniej kilka pomysłów na outfity, może nie, ale kilka fajnych fryzur, które jeśli zrobię inaczej, to będą wyglądały całkiem spoko. Tak. Zostawcie subskrypcję, komentarz dla zasięgu. Bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Pa! Mały disclaimer. Chciałabym wszystkich przeprosić za to, że moje ustawienie tutaj w tym miejscu czasami jest niżej albo wyżej, ale to był bardzo dynamiczny filmik, więc nie mam możliwości, że kamera będzie ustawiona tak samo. Pa!